Cześć i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak, dzisiaj mamy starego Rico, yy, czyli Ricocheta. Yy, mogę nawet wam pokazać, że on się tak nazywa. Ricochet. Yy, więc no, mamy dzisiaj Ricoshet challenge. Sorry, właśnie mam katar i trochę kaszel, więc wybaczcie mi. No bo jestem chory. A, te skrzynki dla, dla openingu. Dobra, nieważne. Przejdźmy do walki trzech. Dobra. <coughs> Zobaczmy. A to mnie denerwuje, że niektórzy mają Maxa i czasami Crowa, a czasami B. A nawet takiego nie mam. Nikogo. Zbieram przecież na opening. Nie? Może mi się tam dropnie jakaś postać, ale nie sądzę, bo mam mało szans, ale dobra. Piper, Piper! Sniper! Kurde! Dobra. Bibi. Kurde. Py. Czy to są dwa spajki? Czy jeden? Nie! Nie! Minus jeden, serio. Chwila, Rico ma kabelki? W sumie no wiem, że to jest robot, ale on nie miał kabelków wtedy, jak mu odpadała ta głowa na pazie przegranej, nie? Później to sprawdzę. Po tym meczu. Na razie słabo idzie, bo byłem wtedy siódmy. A trochę nie warto zbierać power cubesów, jak jest jakiś wróg właśnie. Ałaj. Nie! Nie! Dziesiąty. Trzy, dwa. Dobra, czekajcie chwilę. No Rico nie miał kabli, no ej, no. To było dziwne. No, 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 no dobra. Dziwne. No dobra, lecimy. Czekamy, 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 czekamy i czekamy. Dobra, jest. Zbieram na pięćdziesiąt skrzynek albo na sto, ale w sto to zbieram miesiąc. Jak nie będę grał w Brawla, no to nawet nie w miesiąc, może w dwa. Nie!
<laughs> Przegram. Not nice, not nice. Carl. I scared. Boję się. Boję się. Dobra, daj się takiego jedną bekę. No. <laughs> O! Dureń. Palant. Przepraszam. Uuu. Frank na soczku. Not today. Maxi. Maxi. You make me a poco loco. Dobra. A, tam. Ale no dobra, no spoko. Także kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia. Cześć! A, już nie będzie. Dobra, sorry, cześć.